Dzień dobry, dzisiaj pokażę Państwu, jak za pomocą falownika Sanyu SXE, czyli falownika do silników jednofazowych, sterować mieszaczem powietrza, o który zasilany jest silnikiem również oczywiście jednofazowym. Podłączenie falownika oczywiście do zasilania jest bardzo proste. Tutaj do górnych zacisków podłączamy oczywiście zasilanie. Do dolnych zacisków podłączamy silnik. I tak mamy całość skonstruowaną, podłączenie zestawu, czyli falownik jednofazowy do mieszacza z silnikiem jednofazowym. Ok, ustawimy również parametry, tak aby sparametryzować falownik i dostosować go do naszego silnika jednofazowego. Czyli musimy wybrać parametry tak. P209 jest to parametr mówiący nam o napięciu znamionowym silnika oraz parametr P210, czyli prądu znamionowego silnika. To oczywiście te dane techniczne odczytujemy z tabliczki znamionowej, która znajduje się na silniku. Ja teraz przybliżę tak, aby widać było falownik i wybierzemy te dwa parametry, czyli P209. Przyciskiem Mode przechodzimy do parametrów P i wybieramy 209. To przyciskami góra-dół oczywiście. Zatwierdzamy, przytrzymując dłużej przycisk Mode i przechodzimy przycisk Enter. Przyciskami góra-dół szukamy parametrów, odpowiedniego parametru, wartości parametru. Znajdujemy P209, czyli napięcie znamionowego silnika. Aby wejść do parametru, przytrzymujemy przycisk Enter. Ok, jak widzimy, przejdziemy do parametru i przyciskiem dobra. Strzałkami góra-dół. Czekaj. Aby wejść do parametru P209, musimy przejść do parametryzacji falownika, czyli naciskamy przycisk Mode. I jak widzimy tutaj mamy do wyboru strzałkami góra-dół wszystkie możliwe parametry. Nas interesuje parametr P209, czyli napięcie znamionowe silnika. Aby wejść do parametru, naciskamy i przytrzymujemy przycisk Enter.
I jak widzimy, po chwili przechodzimy do wartości wybranego parametru. Tutaj za pomocą krótkich przycisków Enter przechodzimy do odpowiedniego pola wartości. Nas interesuje napięcie znamionowe 230 V, a więc ustawiając odpowiedni parametr zatwierdzamy i przytrzymujemy dłużej przycisk Enter. Przechodzimy do ustawienia prądu znamionowego silnika. W naszym wypadku naszego mieszacza jest to 2,8 A, dlatego taką wartość również ustawimy, czyli standardowo szukamy wybrany parametr, czyli 210. Przechodzimy do wybranego parametru, przyciskając troszkę dłużej przycisk i wybieramy wartość 2,8. 2,8 amper, takie natężenie ma nasz silnik. I zatwierdzamy wszystko przyciskiem Enter. Ok, mamy wykonaną parametryzację. Oczywiście tutaj już od początku z fabrycznych ustawień wiemy, że za pomocą częstotliwość sterowana jest za pomocą potencjometru. Warto również pamiętać, że tutaj bezpieczne sterowanie silnikami jednofazowymi przez falownik to jest tak do około połowy prędkości zakresu częstotliwości, czyli tak starajmy się do 25-30 Hz sterować takie silniki, ponieważ poniżej połowy silniki mogą się męczyć, grzać, krótko mówiąc, i ulec szybciej awarii. Ok, a więc zostało nam nic innego jak przetestować nasze połączenie, a więc ustawmy sobie 37,2 Hz jako częstotliwość i uruchomimy nasz układ. I jak widzimy, od razu silnik jest wprawiany w ruch i falownik napędza teraz nasz silnik jednofazowy. Możemy sobie troszkę zmniejszyć prędkość. Tu już jest taka graniczna wartość częstotliwości, te 25 Hz i tego się mniej więcej trzymajmy. Poniżej już silnik będzie się grzał, może ulec szybciej awarii. Oczywiście możemy sobie dostosować prędkość, silnik od razu przyspiesza, nabiera większej częstotliwości. No i oczywiście prędkość również jego wzrasta. Także w tym filmiku było zademonstrowane, jak za pomocą falownika jednofazowego można w łatwy sposób sterować i kontrolować prędkość obrotową silników jednofazowych. Dziękuję za uwagę.